Słuchaj w radio i oglądaj w telewizji. Radio Index TV. Słuchaj na 96 FM i oglądaj na www.zielonej.pl/TV oraz w telewizji kablowej Ostrowski na kanale 17 i 80.
Ten stół w postaci baru to też nieprzypadkowa budowla, tak to sobie wymyśliłem, że niech to będzie barem, czyli takim dobrze kojarzącym się miejscem, kiedy jest tak zwany barman w tym momencie prowadzący, do którego przychodzą znajomi spotkać się, porozmawiać, być może się czegoś napić, w naszym przypadku tylko kawy, wody i herbaty. To takie bardzo integrujące. Wszyscy w momencie, kiedy zasiedli za tym stołem, poczuli tą taką bliskość, a o to chodzi, żeby być blisko, zarówno my między sobą tutaj w pracy, żebyśmy byli blisko i żeby być blisko słuchaczy i widzów w tym momencie. A w planie jest jeszcze mini scena, czyli coś w rodzaju sceny muzycznej Radia Index i taki osobny, bardzo ładny kącik, w którym wiadomości będą przedstawiane.
Zmieniamy się dlatego, że chcemy być lepsi, chcemy być profesjonalni i żeby nasza praca była nie tylko do usłyszenia, ale również do zobaczenia. To, co widzicie tutaj, to, co możecie zobaczyć, no to jest wielkie wow dla mnie, dla dziennikarza, który no już kilkadziesiąt lat pracuje w radiu i ja się czuję zaszczycony i taki zainspirowany taką nową energią, bo ktoś powie, że to tylko studio, to tylko barwy, ale nie, to nie jest do końca tak, bo nie tylko dla was, ale również dla nas, dla dziennikarzy, to jest taka mega fantastyczna energia, żeby jeszcze fajniej i efektywniej pracować.
Dlaczego czarno-pomarańczowe? Dlatego, że to ładne kolory, które bardzo ładnie ze sobą współgrają. Czarny to elegancja, to szyk, a tacy my poniekąd jesteśmy, bo są momenty, kiedy trzeba być poważnym, więc ten czarny, dystyngowany kolor bardzo do tego pasuje. A pomarańczowy to zwariowany, bo my też jesteśmy momentami bardzo zwariowani. Kolor świeży, kolor słoneczny i dlatego pomarańczowy. Bardzo widoczne, ładne logo to za mną, które no, każdemu będzie mówiło o tym, jakiego radia i telewizję ogląda, no bo takie czasy, że radio pomału staje się też telewizją, więc dwa kolory, które niby są przeciwstawne, jednak się okazuje, że bardzo do siebie pasują.
Słuchaj w radio i oglądaj w telewizji. Radio Index TV. Słuchaj na 96 FM i oglądaj na www.zielonej.pl/TV oraz w telewizji kablowej Ostrowski na kanale 17 i 80.